To witam Państwa bardzo serdecznie, ale przede wszystkim cieszę się, że w tym szczególnym miejscu, gdzie bije Wrocławia, w tej szczególnej sali, gdzie podejmujemy ważne dla miasta decyzje, mogę dzisiaj gościć moje koleżanki i kolegów, samorządowców, 8 prezydentów miast regionu dolnośląskiego i pana marszałka województwa dolnośląskiego. To jednak ja sobie pozwolę z imienia i nazwiska wszystkich powitać. Jest z nami pani prezydent Świdnicy Beata Moskal-Słaniewska. Jest z nami pan prezydent Rafał Rokaszewicz, prezydent Głogowa. Jest z nami pan prezydent Jerzy Łużniak, prezydent Jeleniej Góry. Jest z nami pan prezydent Piotr Roman, prezydent Bolesławca. Jest z nami pan prezydent Robert Raczyński, prezydent Lubina. Jest wreszcie z nami pan prezydent Tadeusz Krzakowski, prezydent Legnicy. Jest z nami pan prezydent Roman Szełemej, prezydent Wałbrzycha. Bardzo wam dziękuję, że możemy być tutaj dzisiaj razem, a państwa także uwagę chciałbym zwrócić na fakt, że jest to, powiedzmy, spotkanie bez precedensu, ja bym powiedział, bo rzadko się zdarza, że prezydenci wszystkich miast regionu wspólnie z panem marszałkiem spotykają się i ustalają ważne i znowu użyję tego słowa, wspólne rzeczy dla regionu, dla naszych mieszkańców. Nas dzisiaj tutaj zgromadziła jedna bardzo konkretna sprawa. Ta petycja, którą przed chwilą podpisaliśmy, petycja, którą będziemy kierować do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Petycja związana z inwestycją z całą pewnością oczekiwaną i ważną, dotyczącą nowego korytarza dla autostrady A4, ale także ta petycja dotyczy drogi ekspresowej A4 i S5, bo o tych rzeczach należy oczywiście mówić w powiązaniu. Nie będę Państwu, bo to nie czas i miejsce, aby czytać tą petycję. Ważne jest to, że wspólnie myślimy o regionie. Ważne jest to, że potrafimy w sprawach kluczowych się porozumieć. Ważne jest dla nas bezpieczeństwo mieszkańców, ponieważ ten dzisiejszy przebieg autostrady A4 nie daje tego tego podstawowego komfortu, jakim jest bezpieczeństwo mieszkańców. Warto zwrócić uwagę na fakt, że o ile dobrze pamiętam, w samym grudniu przez ten nas interesujący i omawiany w petycji odcinek autostrady A4 przejechało ponad milion osób. To oznacza, że każdego dnia ten odcinek przenosi ruch na poziomie 100 tysięcy osób. Ten odcinek musi być odcinkiem bezpiecznym w dotychczasowym przebiegu. Nie jesteśmy w stanie tego uzyskać. Czyli chodzi nam o bezpieczeństwo, ale chodzi nam także o rozwój regionu, tak? Bo poza tym, że drogi, co jest oczywiste, jakby łączą subregiony, łączą miasta, to oczywiście one także pozwalają tym samym dobrze kooperować, pozwalają dobrze współpracować, pozwalają wspólnie rozwijać region. My dzisiaj rozmawialiśmy o regionie dolnośląskim w bardzo różnych kontekstach, natomiast to, co jest, wydaje mi się, naszym wspólnym marzeniem, to żeby myśleć o takim zrównoważonym rozwoju regionu. Przez zrównoważony rozwój regionu mam na myśli jakby odpowiednie traktowanie jego, że tak powiem, wszystkich obszarów. Mam nadzieję, że uda się także dzięki tej współpracy z koleżankami i kolegami jakby zerwać z tym podziałem północ-południe, albo zerwać także z takim myśleniem i taką filozofią, którą także niektórzy próbują budować, że jest oto miasto stołeczne regionu, jest Wrocław versus wszystkie inne obszary województwa. Ja chciałbym, myślę, że my wszyscy, jak tutaj stoimy, chcemy, aby ten rozwój był zrównoważony. Jest dużo wspólnych mianowników, czy właśnie jest jeden duży wspólny mianownik tej naszej współpracy. Ja mam nadzieję, że ta petycja inicjuje dopiero pewne takie bardzo intensywne i raz jeszcze użyję tego słowa, wspólne myślenie o całym regionie. Także bardzo wam dziękuję raz jeszcze, że przyjęliście zaproszenie. Dziękuję, że mogliśmy wypracować tą petycję. O jednej rzeczy zapomniałem, a ona jest niezwykle ważna, ponieważ akurat za inicjatywą tej petycji kryje się pan prezydent Roman Szełemej. Także Romku, tobie bardzo dziękujemy, że po pierwsze jakby no, przygotowałeś ramy tej petycji, a po drugie, że no, zainspirowałeś nas do tego, że mogliśmy ją dalej wspólnie przepracowywać, no i w efekcie, że możemy się tutaj dzisiaj wspólnie spotkać, aby ją w Państwa obecności i towarzystwie podpisać. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. No to teraz czas właśnie na prezydenta Wałbrzycha. Proszę bardzo, panie prezydencie.
Nie wiem, tu czy...
Do wszystkich tych mikrofonów i panie prezydencie także do tego mikrofonu, który pan trzyma.
A tu mimo wszystko. Szanowni Państwo, rzeczywiście pan prezydent Wrocławia przywołał bardzo wiele argumentów za tym, aby w takim gremium z udziałem prezydentów, pana marszałka, żeby rozmawiać o wspólnych sprawach, a tym mianownikiem jest Dolny Śląsk. Jest rzeczywiście coś, co nas wszystkich łączy w tym absolutnie wyjątkowym, magicznym regionie, nie tylko na mapie Polski. Mam głębokie poczucie, że mamy szczęście żyć, pracować w wyjątkowym miejscu na mapie Europy. Ta autostrada, czy też ten program, te propozycje, które w bardzo takich intensywnych ustaleniach wypracowaliśmy, odpowiada aspiracjom rozwoju całego Dolnego Śląska. A4 jest od zawsze, mógłbym powiedzieć od jakichś czasów, ale na pewno od kilkudziesięciu lat jest kręgosłupem rozwoju, osią rozwoju Dolnego Śląska, Wrocławia. I chcielibyśmy, aby ta propozycja, którą dzisiaj podpisaliśmy, petycja, te propozycje właśnie odzwierciedlały to, o czym wszyscy myślimy, aby ta oś rozwoju była również dotyczyła w sposób zrównoważony całego Dolnego Śląska. I to, że pan prezydent Wrocławia w taki sposób mówi o Dolnym Śląsku, jest czymś samym w sobie niezwykle wartościowym, ponieważ rzeczywiście silny Wrocław to silny Dolny Śląsk i silny Dolny Śląsk to również silny Wrocław. Myślę, że jesteśmy w pełni świadomi, że osiągnęliśmy ten poziom rozwoju w tym regionie, że już tylko właśnie takim rzeczywiście bardzo uwspólnionym podejściem do rozwoju tego regionu możemy wiele osiągnąć. W sprawach, o których wspomniał tu pan prezydent i wielu innych, nie tylko drogowych, będziemy się pewnie w najbliższym czasie w sposób, mam taką nadzieję, jeśli ta inspiracja prezydenta Wrocławia znajdzie właściwy oddźwięk, a pewnie znajdzie, będziemy się regularnie spotykać. Układ drogowy jest dobrym zaczynem do tego, aby rozmawiać o wielu innych sprawach i przed nami pewnie wiele ciekawych rozmów, spotkań i ustaleń. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Poproszę o głos panią prezydent Beatę Moskal-Słaniewską. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, rozwój Dolnego Śląska jest rzeczą, którą zauważamy wszyscy. Rozwijają się firmy w strefach ekonomicznych, rozwijają się firmy w strefach tworzonych w naszych miastach dla naszych rodzimych przedsiębiorców. Dolny Śląsk też, nie ukrywamy, jest miejscem przebiegu bardzo ważnej trasy tranzytowej. Jesteśmy na osi zachód-wschód, czyli transport pomiędzy Niemcami a Ukrainą odbywa się właśnie drogą A4. Ile problemów ta trasa nam przynosi, wiecie Państwo na co dzień, bo to z Waszych medialnych przekazów dowiadujemy się o kolejnych korkach, zatorach, wypadkach i problemach, jakie z tego wynikają dla wszystkich uczestników transportu. Wniosek jest jeden. Ten system transportu, ten system komunikacji, który funkcjonuje w tej chwili, jest niewydolny, jest niewystarczający i bardzo pilnie trzeba go zmienić. Przez ostatnie miesiące rozważaliśmy wiele różnych koncepcji przebiegu nie tylko drogi szybkiego ruchu S5, ale także pozostałych dróg szybkiego ruchu przebiegających przez Dolny Śląsk i oczywiście kilka wariantów autostrady A4. To, co Państwu dzisiaj przedstawiamy, to jest suma naszych doświadczeń, to jest analiza problemów, jakie przeżywają firmy i prywatni użytkownicy dróg w naszych rejonach, w naszych powiatach. Jest to rozwiązanie także kompromisowe, bo jeżeli popatrzeć choćby na Świdnicę, no to jest to układ, który może dla samego miasta nie jest najkorzystniejszy, jeśli chodzi o drogę S5, ale patrzymy nie tylko na jeden powiat, nie tylko na jeden obszar, patrzymy na cały region. Ta koncepcja, którą wypracowano, jest dla tego regionu najlepsza, dlatego dzisiaj się pod nią podpisaliśmy i będziemy postulować w Generalnej Dyrekcji Dróg, żeby właśnie w taki sposób rozbudowa układu komunikacyjnego Dolnego Śląska została zrealizowana.
Bardzo dziękuję, pani prezydent. Poprosimy teraz o wypowiedź Bolesławiec, prezydent Piotr Roman.
Dzień dobry Państwu. Widząc dużo młodych twarzy na tej sali, chciałbym troszeczkę historycznie. Proszę Państwa, w połowie lat 90. Uznaliśmy, że trasą, która jest niezbędna dla rozwoju regionu, wtedy jeszcze były to województwo jeleniogórskie, w którym dwa miasta prezydenckie, Jelenia Góra i Bolesławiec, odgrywały udział. Powołaliśmy wówczas Sudecko-Pomorskie Towarzystwo Drogowe, którego celem była budowa autostrady A3. Wtedy mówiliśmy o autostradzie A3. Nikt nam nie wierzył, nikt w to nie wierzył. Wiele osób mówiło, że jest to nierealne, nie ma żadnych szans. Potężny kryzys gospodarczy, które gminy, szczególnie gminy podsudeckie, niektóre do dzisiaj nie mogą z tego wyjść. I proszę zobaczyć, droga S3 biegnie od praktycznie Świnoujścia do Bolkowa, a niedługo zakończymy trasę na granicy południowej państwa. Czyli coś, co było nierealne, tak? Ale było marzenie jednocześnie poparte taką ciężką pracą ludzi, którzy byli w to zaangażowani. Później się zaczęła walka o modernizację autostrady A4, czy to równolegle było, trwało to wiele lat. Dla mnie jako prezydenta miasta kluczowe było dokończenie tej autostrady, połączenie jej z systemem dróg europejskich, czyli ten odcinek od węzła Krzyżowa do granicy, czyli do Jędrzychowic i dalej. I też wiele osób mówiło, że jest to nierealne, niemożliwe. Co ważne, umowę na budowę tej autostrady podpisywał premier Kaczyński, a otwierał Grzegorz Schetyna. Czyli autostrady i drogi nie mają aż takiego wymiaru politycznego, bo każdy rząd musi do tego się dołożyć. Kolejny element dotyczy autostrady A18. I znowu jeden rząd wyremontował północną nitkę autostrady w kierunku Berlina, ale wciąż wstydem była południowa nitka. Dzisiaj wiemy, że autostrada już w dużej części jest remontowana, podpisywane są kolejne kontrakty, a więc spokojnie nie tylko wyjedziemy z Polski do Berlina na dobrej drodze, ale i wjeżdżając do Polski nie będziemy się wstydzić za stan tej drogi. To są przykłady tego, że procesy dotyczące planowania wymagają również pewnego wsparcia politycznego. I tu jest wielka radość i wielki szacunek dla właśnie prezydenta Wałbrzycha, prezydenta Wrocławia, dla tych wszystkich, którzy doprowadzili do tego, że my się dzisiaj tutaj spotykamy i wspólnie za chwilę podpiszemy pod tą petycją. I mimo tego, że jak popatrzycie na ten rysunek, to on tak naprawdę w przypadku Bolesławca czy Lubina, on być może tak na pierwszy rzut oka nie ma takiego dużego znaczenia. Może dla Bolesławca większy, bo w przyszłości mowa jest też o tym korytarzu transportowym od Bolkowa do Bolesławca, co pozwoli mieszkańcom zachodniej części województwa szybciej dojechać do granicy i później dalej na południe Europy. Ale my mamy tę świadomość, ja mam szczególnie taką świadomość, bo rozwój Bolesławca, taki prawdziwy, wychodzenie z kryzysu ekonomicznego, to tym kluczowym czynnikiem sukcesu dla Bolesławca było wybudowanie brakującego odcinka. Tego właśnie między Krzyżową a Zgorzelcem, czy Jędrzychowicami. Mamy świadomość, że budowa tych dróg przyniesie efekt nie tylko dla tych miast, które są bezpośrednio położone i które już bardzo długo i za długo czekają na dobre połączenie drogowe, ale również i dla wszystkich mieszkańców, w tym również dla tych miast i mieszkańców, którzy żyją trochę dalej od tych planowanych odcinków. Dlatego wielka radość, kończę, bo i tak wiem, że za długo, oddając mikrofon kolejnym kolegom z tych naszych grupy prezydentów.
No to jedziemy z zachodu na południe, Jelenia Góra, pan prezydent Jerzy Łużniak, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Przed chwilą prezydent Bolesławca mówił o historii, trochę przeniósł się w teraźniejszość, ale ja przede wszystkim chciałbym podziękować prezydentowi Wrocławia, że nas tutaj dzisiaj wszystkich zebrał, bo proszę Państwa, to jest historyczny moment. Prezydenci wszystkich miast dolnośląskich spotkali się we Wrocławiu i jednym słowem mówią o tym, że rozwój Dolnego Śląska w dużej mierze zależy z jednej strony od dróg, zależy od tych korytarzy transportowych, ale też z drugiej strony zależy też od nas, od samorządowców. To my dzisiaj, samorządowcy, jeżeli usiądziemy, będziemy rozmawiali o wspólnej przyszłości, to będziemy starali się przekonać wszystkie ekipy rządzące, niezależnie od tego, kto akurat obecnie rządzi, do tego, żeby z nami rozmawiać, żeby rozmawiać o przyszłości nie zza biurka w Warszawie, w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad i wyznaczać korytarze transportowe, żeby właśnie tu z samorządowcami rozmawiać. Bo proszę Państwa, to nie jest tak, że my przyjechaliśmy jako prezydenci miast. My przyjechaliśmy też jako reprezentanci naszych regionów. To za kolegą Piotrem stoi region bolesławiecki i stoi region lubański. Za mną stoi region jeleniogórski. Jak widzicie Państwo, patrząc na tą mapę, wszystkie drogi krajowe, takie typu S i typu autostrady są na północ od autostrady A4. Na południe od autostrady jest tylko S3, która tak naprawdę do Kotliny Jeleniogórskiej nie wjeżdża. Ale między innymi też udało nam się wspólnie wypracować taki model, że S5, która obecnie jest planowana do Bolkowa, do węzła Bolków, żeby w przyszłości miała swój docelowy kierunek właśnie do Kotliny Jeleniogórskiej. Dlatego jeszcze raz gorąco dziękuję prezydentowi Wałbrzycha za inicjatywę odnośnie tego przebiegu tych dróg, ale przede wszystkim prezydentowi Wrocławia, że potrafił zebrać nas tutaj we Wrocławiu i wspólnie mówimy tym samym językiem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan Tadeusz Krzakowski, prezydent Legnicy. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, Panie Marszałku, szanowne koleżanki i koledzy. No cóż, jesteśmy tutaj, ja jestem akurat z tej części północnej od autostrady A4. Konsultowaliśmy ten przebieg autostrady i zmiany na jej przebiegu również na poziomie tych dyskusji z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad. Uczestniczyliśmy w tych konsultacjach społecznych, wypracowaliśmy określony projekt i swoje stanowisko przedstawiliśmy dzisiaj. Ja reprezentując też i konwent aglomeracji legnickiej wyrażam akces czy poparcie dla tych koncepcji przebiegu piątki, ósemki, trójki, jeśli chodzi o powiązania tutaj w obszarze A4, ale i również samej A4. Rozumiemy istotę rozwoju układu komunikacyjnego na Dolnym Śląsku. Dzisiaj będąc tutaj niejako wspieramy naszych kolegów i koleżankę w części południowej województwa, niejako też i popierając te działania, widząc też i no, jakby realizację naszych oczekiwań, bo budowa tego układu, zresztą konsultowaliśmy to, ma zachować też funkcjonalność wybudowanego układu komunikacyjnego. To, o czym pan prezydent powiedział, Roman, rzeczywiście A3 miała być, jest S3. Jest to ważna droga dla przeciwwagi układu komunikacyjnego po stronie niemieckiej i aktywizacji obszaru województwa zachodniopomorskiego, ale i również naszej tej części Polski. I tu dla mnie jest bardzo ważne budowanie silnego Dolnego Śląska w konkurencji, przeciwstawieniu się rozwojowi Saksonii i tego obszaru libereckiego, bo na to trzeba patrzeć. My konkurujemy z tymi województwami po stronie południowej i zachodniej naszego kraju i dzisiejsze to działanie służy też i wzmocnieniu naszego Dolnego Śląska i budowania no, w konkurencji z tymi obszarami jego pozycji. Mam nadzieję, że będą to kolejne działania zmierzające do wzmocnienia Dolnego Śląska, poparte naszymi wspólnymi jakby inicjatywami. My spotkaliśmy się, to pamięta z pewnością Piotr, jak i Robert w 2003 roku. Dzisiaj spotykamy się po raz kolejny w tym składzie prezydentów miast dolnośląskich i parę miesięcy rozmawialiśmy temu z panem prezydentem Sutrykiem, że takie spotkania są pożądane, więc dzisiaj się cieszę i dziękuję panie prezydencie za to spotkanie. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję. Proszę o kilka słów Głogów. Pan prezydent Rafał Rokaszewicz.
Szanowni Państwo, Głogów jest najbardziej na północ położonym miastem województwa dolnośląskiego i wydawać by się mogło, co my tu robimy, podpisując petycję dotyczącą rozwiązań drogowych południowej części województwa. Otóż nic bardziej mylnego, jesteśmy jak każdy mieszkaniec województwa dolnośląskiego użytkownikami tych dróg. Zależy nam bardzo na poprawie przepustowości, na bezpieczeństwie. Doskwierają nam problemy na autostradzie A4, zatem bardzo nam zależy na równomiernym rozwoju województwa, równomiernym rozwoju naszych samorządów. My szczęśliwie posiadamy S3 od niedawna, co prawda jeszcze jest kończona. Głogów jest tym W tej chwili o tyle szczęśliwszy, że projektowana jest właśnie obwodnica naszego miasta w drodze krajowej numer 12, która będzie miała bezpośrednie połączenie ze Strójką, czyli to pokazuje, jak świetnie ten układ drogowy powinien rozwijać się w naszym województwie, jak to jest ważne ze względu na funkcjonalność, połączenie, integrację społeczności naszego województwa. Zatem cieszę się, że w ten sposób wspólnie staramy się wspierać i rozwiązywać problemy naszego województwa. Myślę, że tak jak świetne rzeczy dzieją się w zakresie kolejnictwa, tutaj także przy udziale województwa dolnośląskiego, kolejnictwa na Dolnym Śląsku, tak i te tematy drogowe mają szansę na wspomożenie rozwoju naszego województwa i dziękuję za to dzisiejsze spotkanie.
Bardzo dziękuję. Robert Raczyński, prezydent Lubina. Bardzo proszę.
Ja chciałem Państwu anegdotycznie powiedzieć o tej sytuacji, która teraz jest. Mi się przypomina, jak każdy z nas się wypowiada, sytuację taką meczową wiele, wiele lat temu, kiedy kończy się mecz, Polacy wygrywają, dziennikarze nagrywają kapitana, on opowiada o całym meczu, o silnych, o słabych momentach. No i oczywiście zostało 5 czy 6 minut końcówki do spuszczenia sygnału. Dziennikarze muszą to coś wypełnić. Dorywają drugiego napastnika, Polaka, już nie pamiętam nazwiska, i pytają, no ale jak pan ocenia ten mecz? A on mówi, a ja chciałem powiedzieć tak jak kolega. I w zasadzie skończyła się wypowiedź. Ja chciałem powiedzieć to, co koledzy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. To było 8 wypowiedzi 8 prezydentów, 8 dolnośląskich miast, ale jest z nami także, co niezwykle istotne, szef regionu, marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski. Panie marszałku, proszę o spuentowanie.
Pani prezydent, panowie prezydenci, ja chciałem przede wszystkim podziękować za ten apel, ale za to, co w tej chwili się dzieje. Mianowicie, jeżeli popatrzymy na wypowiedzi, czy wsłuchamy się w wypowiedzi prezydentów, to na pierwszym miejscu bardzo mocno podkreślane jest dobro województwa i rozwój województwa dolnośląskiego. A więc patrzymy, każdy z prezydentów, mimo że jest włodarzem swojego miasta, patrzy z góry na województwo. Nie tylko na swój lokalny interes, ale również na to, żeby w województwie działo się jak najlepiej. Dolny Śląsk jest wyjątkowym regionem, to kilka razy było podkreślane. Dzisiaj połączyła nas autostrada A4, tak? Autostrada, która jest arterią, która umożliwia rozwój Dolnego Śląska. Ale co jest niezwykle istotne, to to, że rozmawiamy nie tylko na temat, i w tej petycji jest mowa nie tylko o A4, ale o skomunikowaniu całego Dolnego Śląska, a w szczególności tej części południowej. Bardzo zależy nam jako władzom województwa dolnośląskiego na równomiernym rozwoju naszego Dolnego Śląska. To, że jesteśmy jednym z trzech w tej chwili, czy dwóch regionów przejściowych, czyli już nie biednych, ale jeszcze niebogatych, to jest zasługa wszystkich Dolnoślązaków. To jest zasługa samorządów, biznesu, poszczególnych mieszkańców. I cieszę się ogromnie z tego, że to spotkanie jest i tych spotkań będzie więcej. Jeżeli chodzi o rozwój, to ten rozwój jest uwarunkowany przede wszystkim dostępnością transportową. Było wspomniane o rozwoju kolejnictwa, które rozwija się i jesteśmy liderami, będziemy liderami jako region w kraju. Ale chcemy też, żeby ten drogowy system również odpowiadał naszym aspiracjom, bo jeżeli chodzi o równoleżnikowe, to w miarę województwo jest skomunikowane, natomiast też chodzi nam o to, żeby ten rozwój drogownictwa również był południkowo, żeby sięgał właśnie w te granice naszej południowej części województwa. Połączyła nas A4 i myślę, że tak dalej będzie. Też jest to sygnał, że chcemy być partnerami dla rządu, że chcemy współpracować, chcemy razem podejmować te decyzje i też chcemy, żeby nas słuchano, żeby te decyzje, które wypracowujemy, o których mówimy, one były brane pod uwagę. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, i to właśnie szef naszego regionu jako pierwszy podpisze petycję. Prosimy operatorów, fotoreporterów, ministra infrastruktury i szefa Rady Ministrów, pana Dworczyka. Mamy nadzieję, że ten głos także za pośrednictwem mediów będzie mocno słyszalny. Prezydenci dolnośląskich miast, samorządowcy, także szef naszego regionu, pan Cezary Przybylski, zdecydowali, że najlepszym wariantem dla mieszkańców naszego regionu będzie wariant czwarty, czyli bypass po stronie południowej pomiędzy węzłem Kostomłoty a Wrocław Wschód i do tego dochodzący łącznik drogi ekspresowej S5. Niezwykle ważne jest także dla nas to, aby powstał dodatkowy łącznik przy drodze S3. To także jest wyrażone w tej petycji. Całość materiałów, fotografie, ale także te informacje, o których tutaj mówiliśmy, otrzymają Państwo na swoje maile. Zabranie mikrofonów, zrobimy jeszcze wspólne zdjęcie. Chciałbym pomóc, ale boję się, że zniszczę, więc...
Czekajcie, bo ty...
Razem
Teraz.
O,
Fotoreporterzy, operatorzy do przodu.
będziesz mnie.
Teraz minuta dla Was. Dajcie znać, gdy będziecie ograni, zrobicie zdjęcia.
Miejmy nadzieję, że jak już będziemy otwierać tę drogę, to ściągniemy maseczki.
Jest, to musi.
Myślisz, że to tak szybko?
Gorzki.
Taki żarcik.
Ale widać, że się uśmiechamy.
Gorzki śmiech.
Chodziło o to, żeby wam się trochę oczy pouśmiechały.
Trzeba maseczki z uśmiechem zakładać.
Pani prezydent, 7 prezydentów dolnośląskich miast, a także szef regionu, marszałek województwa Cezary Przybylski. Została podpisana deklaracja, wariant czwarty, to jest ten wariant, na który stawiają samorządowcy z Dolnego Śląska. Bardzo Państwu dziękuję. Jeśli fotoreporterzy, operatorzy OK, to kończ część oficjalną, kończ część oficjalną, kończ.
Tę drogę to ściągniemy maseczki.
Gorzki.
Taki żarcik.